Cześć, nazywam się Natalia Kordiak i jestem organizatorką kxntrst Music Festival. Przed nami dzień drugi.
To mam tak, że po prostu zaczynam grać ten sobie ten jeden akord w kółko i gram, po prostu gram i sobie wtedy zaczynam marzyć w ogóle, nie? Ja bardzo wszystkich do tego zachęcam, żeby w ogóle w to się zagłębiać i szukać i żeby być cierpliwym.
Od takiej totalnej czystości kładzionych akordów do tego mojego akompaniamentu, że trochę się po prostu zagęszcza.
Ale ja nie wiem, czy się mogę nie wytrzymać i chcieć zagrać solo.
Okej?
Trzecia wolta.
Dla mnie to jest dosyć wyjątkowa sytuacja, bo zagram materiał z albumu, który dopiero wychodzi w przyszłym roku.
Że skrzypce rzeczywiście już przestają być słyszalne trochę.
To znaczy chciałem, żeby były częścią masy i żeby... Więc to jest takie pierwsze skonfrontowanie tego materiału z publicznością.